Tak sobie pomyślałem, że dawno nie zgłębialiśmy tajemnic Czarnego Lądu. A więc wracamy i będziemy zgłębiać tajemnicę Czarnego Lądu.
No i słuchajcie, pamiętacie, miałem taką ambicję, żeby o każdym państwie naszego globu mieć chociaż jedno, jeden film. No i z Afryki zostało jeszcze kilka czy kilkanaście państewek, państw i państewek. I jednym z takich państw i państewek jest Lesotho. Lesotho jest dosyć ciekawym państewkiem, bo jak wiecie, ono jest enklawą w ramach R P A. Tak, tutaj jest taki, taka kropeczka zawarta i oblana ze wszystkich stron przez R P A. Także jest to, to samo w sobie jest dosyć ciekawe, bo to jest państwo enklawa. I dlaczego tak jest? No dlatego, że to jest państwo o rodowodzie plemiennym. To jest, to jest o rodowodzie plemiennym, także mamy, mamy taką sytuację, że od, słuchajcie, od pierwotni mieszkańcy Lesotho, znaczy najstarsi, jakich znamy, to byli Buszmeni, czyli niziutcy, niziutcy ludzie, drobniutcy, ale od ósmego wieku naszej ery, czyli na europejskie to od czasów Karola Wielkiego, następował napływ ludów Bantu, który zepchnął Buszmenów na południowy zachód. To samo się stało właściwie z całym terytorium także tego, co nazywano Rodezją, R P A i tak dalej, nie? Co dzisiaj nazywamy R P A. Cały ten region i jeszcze trochę na północ. W dziewiętnastym wieku obszar opanował lud Soto, który po pokonaniu innych plemion i wypchnięciu Burów, Burowie, the Boers, to byli oczywiście holenderscy, um, holenderscy um, tacy no, rolnicy i traperzy, którzy uciekali przed Brytyjczykami. Brytyjczycy de facto wymanewrowali Holendrów z ich własnej kolonii w czasie wojen napoleońskich i część Holendrów z tym się nie zgadzała i poszła na północ, gdzie założyli sobie potem nowe państwa, Transwal, Oranje, Natal i tak dalej. No i to będzie potem przyczynek do wojen burskich pod koniec dziewiętnastego wieku. W każdym razie to wszystko było w ramach rozpoczętego, zdaje się, że w latach tysiąc osiemset dwudziestych wielkiego treku. Czy treke to jest po holendersku, no i po Afrikaans też, bo to jest de facto Netherlands, tylko taki archaiczny. To jest Maszerowanie, ciągnąć gdzieś, tak, trekken. Zresztą drzwi jak otwierasz, to też je ciągniesz, trekken. Je trekt, the door, tak, open. I teraz mamy takie, mm, takie coś, że stąd jest zresztą Star Trek. Zauważcie, że to słowo stało się modne w świecie anglojęzycznym też. I jest firma Star Trek. Żeby zrobić to całkowicie po holendersku, to musiał być Ster Trek, bo de sterren to są gwiazdy. No w każdym razie mm, mamy taką sytuację, że Burowie pchali się też na te obszary ludu Soto i ten lud Soto był na tyle silny, żeby trzymać Burów na dystans i żeby trzymać na dystans Bantu. I on, ten lud Soto utworzył silne państwo o nazwie Basuto. Jego królem był Mosz, Moszoszu pierwszy. W obliczu ciągłego zagrożenia ze strony Burów, czyli tych Afrykanerów, Moszoszu pierwszy około tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku oddał swoje państwo pod opiekę Wielkiej Brytanii. I co ciekawe, Wielka Brytania traktowała tą, to wszystko bardzo serio. Mimo że w tysiąc osiemset sześćdziesiątych latach, sześćdziesiątych latach dziewiętnastego wieku właśnie nie udało się Brytyjczykom osłonić Basuto przed aneksją połowy terytorium przez Oranię, czyli jedną z tych kolonii burskich, to jednak mimo wszystko Brytyjczycy zaopiekowali się tą resztą i stworzyli protektorat Basutolandu. W siedemdziesiątym pierwszym roku kraj włączono do kolonii przylądkowych, do, czyli tego, co zabrali Brytyjczycy Holendrom w tysiąc osiemsetnym roku w czasach napoleońskich. Mamy antykolonialny bunt w latach osiemdziesiątych, po czym utworzono od, znowu odrębny brytyjski protektorat Basuto. I w pięćdziesiątym, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku uchwalono konstytucję tego Basutolandu. Potem za pozwoleniem R P A, już niepodległego, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, szóstym roku Wielka Brytania nadała Basutolandowi niepodległość. Nowe państwo zaczęło być nazywane Królestwem Lesotho. Funkcjonowała jako monarchia konstytucyjna. Mamy tutaj rozmaite problemy, walkę z, z antymonarchistycznymi tutaj tymi całymi rebeliantami w późnych latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Mamy nieudane próby od, od, od oderwania się ekonomicznego od R P A w latach osiemdziesiątych. W osiemdziesiątym drugim roku, w roku mojego urodzenia, tylko że w grudniu, a ja się urodziłem w maju, na obszar Królestwa Lesotho wkroczyły si-, oddziały sił specjalnych R P A. Ich celem była likwidacja właśnie tych, tych armii wyzwolenia Lesotho. Bezradny rząd ograniczył się do wystosowania protestacyjnych not.
Także takie dziwne tutaj rzeczy mamy. Sankcje nałożone prze, na, przez R P A, potem w osiemdziesiątym szóstym roku, potem mamy zamach stanu, potem no jak to w Afryce, tak? Kryzys gospodarczy wynikający z długoletniej suszy, braku terenów pod uprawę przyczynił się do wygrania wyborów parlamentarnych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przez opozycyjną B P C. Opozycja pod przywództwem Mokele otworzyła rząd cywilny. W dziewięćdziesiątym piątym król, król Moshoeshoe drugi wrócił z emigracji do kraju, przejął rządy, słuchajcie. Po śmierci jednak tego Moshoeshoe w dziewięćdziesiątym szóstym roku królem ponownie został Letsie trzeci. Także mamy takie tutaj dziwne rzeczy. Widzicie, czy kraj jest de facto królestwem. W dwa tysiące drugim roku wprowadzono poprawki do konstytucji i tak dalej. Także no, kraj bardzo dziwny, dwa miliony tylko mieszkańców, otoczony ze wszystkich stron przez R P A. R P A używa i nadużywa tego. Wiecie, co produkuje Lesotho? Moher, wysokogatunkową wełnę, a także kukurydzę, sorgo, pszenica, fasola, hodowla kóz angorskich właśnie na ten moher. No i troszeczkę turystyki, ale nie, za, nie aż tak dużo, jakby można było, gdyby relacje z R P A, które, jak mówiłem, oblewa dookoła, to państewko Lesotho były trochę lepsze, to pewnie lepiej by to wszystko szło. Tyle jeśli chodzi o taką, tyle co można znaleźć w internecie na temat tego kraju w zasadzie. Natomiast ja tu mam jeszcze taką książkę, którą wam pokazałem na początku. Tak, i pokazywałem, gdzie jest R P A i że Lesotho to jest taka enklawka, taki, taki kropeczka taka. No i e, to są dwie autorki, Astrid Madimba i Chini Ukata. One obie opowieści o wszystkich krajach kontynentu, o każdym z pięćdziesięciu kilku państw Afryki jest jedna. Astrid Madimba pochodzi z tego dużego Konga, Demokratycznej Republiki, to jest to duże Kongo, i dorastała w Wielkiej Brytanii. Chini pochodzi z rodziny brytyjsko-nigeryjskiej, więc jest półafrykanką. Tak? Czyli mamy emigrantkę kongijską w Londynie, a właściwie nie, w Exeter, na uniwersytecie w Exeter, ale jaja, słuchajcie, ja chciałem kiedyś pracować na uniwersytecie w Exeter. Wiecie, ja miałem dwie próby migranckie. Raz chciałem pracować w Exeter, a raz w Hiszpanii, na Kanarach. Tak to, tak to wygląda, nie? Takie miałem próby emigranckie. Niestety ja lubię za dużo kultur zachodnich, także no widzicie. W każdym razie Jest tutaj artykuł oczywiście także i o Lesotho. Oczywiście, no jak się ma nazywać? Państwo w państwie, tak? No bo, no bo jak inaczej, prawda? Nazywać państwo enklawą, prawda? Królestwo Lesotho jest ze wszystkich stron otoczone przez terytorium Republiki Południowej Afryki. Od zachodu północy graniczą z prowincji Wolne Państwo, od południa z prowincją Przylądkową Wschodnią, a od wschodu z KwaZulu-Natal, czyli tam, gdzie były te wojny z Zulusami kiedyś, brytyjskie. Mm. Enklawę przecinają łańcuchy górskie, w tym państwo, pasmo Maloti ze swoimi malowniczymi, obsypanymi śniegiem, tak, tak, śniegiem w Afryce, szczytami. Jakim jednak sposobem doszło do tego, że... Kurde, co z tym oświetleniem dzisiaj? Jakim, jak jednak sposobem doszło do tego, że Lesotho tkwi, tkwi wciśnięte w inne państwo? Jest to zasługą króla Moszeszu, który uważan, uważanego za jednego ze skuteczniejszych władców Afryki na południu Afryki w dziewiętnastym wieku. Lud Soto widzi w nim ojca całego narodu. W miejscu Lesotho wcześniej osiągna-, rozciągało się założone w tysiąc osiemset osiemnastym roku państwo Basuto. Na czele ludu Soto stał właśnie ten Moszoszu, który dzięki umiejętnej dyplomacji wykuł silne więzy tożsamości u swoich pobratymców. Był wspaniałomyślny nawet wobec przeciwników, których pokonał w walce. Zjednoczył lud i poprowadził go w ostępy pastwa, pasma Maloti. Pod swoją władzą zjednoczył też inne ludy z regionu. Moszoszu często kradł bydło pobliskim ludom Tembu i Xhosa, z czasem używając w tych starciach koni. W dwudziestym czwartym, oczywiście tysiąc osiemset, zajął Thaba Bosiu, czy Górę Nocy, dobrze chroniony, trudny do zdobycia płaskowyż, więc mógł sprytnie jakoś tam pertraktować z Europejczykami. Nie, nie musiał być na nich zdany, tak? Czyli trudno dostępne górskie sprawy i już jest sytuacja wygląda inaczej. W trzydziestym trzecim, oczywiście tysiąc osiemset trzydziestym trzecim do jego siedziby zaszło trzech francuskich misjonarzy pragnących założyć w regionie placówkę misyjną. Moszeszu przywitał ich ciepło, zezwolił na osiedlenie się, ale sam nie przeszedł na chrześcijaństwo. Wykorzystał natomiast kontakt z tymi francuskimi duchownymi, żeby nawiązać stosunki z Brytyjczykami w Kapsztadzie, z Kapsztadu. Gdy w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku na miejsce przybyli holenderscy osadnicy Burowie, przywieźli ze sobą broń palną. Moszeszu zapragnął posiadać tą broń palną, początkowo nastawiony po-, pokojowo, wierząc w dyplomatyczne rozwiązania. No niestety w czterdziestym piątym roku nie istniała granica uznana przez obie strony między Soto a Burami, no więc zaczęły być tam napięcia.
Potem Brytyjczycy przyszli pomagać Basuto, a trochę go uzależniać od siebie i tak dalej. Tak? Czyli w pięćdziesiątym pierwszym roku mieszkańcy Basuto wystąpili przeciwko Brytyjczykom z kolei i Sir George Cathcart rozstawił swoje wojska nad rzeką Caledon, domagając się od króla Basuto uiszczenia trybutu i tak dalej. Moszoszu mm, pokonał Brytyjczyków w pięćdziesiątym pierwszym roku. W pięćdziesiątym czwartym Wielka Brytania zrozumiała, że koszty ciągłych porażek z Afrykanami podtrzymywania roszczeń do ziem w Basuto są zbyt wysokie i zaczęli kombinować tutaj na temat, na temat jakby uzależnienia tego ludu, przyglądając się jakby jak Burowie naciskają też to i w związku z tym później mamy protektorat, to co wam już mówiłem. Król Moszoszu zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Został pochowany na szczycie Tababosiu. Czyli zobaczcie, dziewięćdziesiąt cztery lata, musiał być niezwykle żywotny. Pewnie jawił się jako jakiegoś rodzaju nadczłowiek swoim poddanym, dlatego pewnie stąd brała się także między innymi jego moc sprawcza, jeśli chodzi o jednoczenie tego ludu, bo wtedy był problem z tym, jak wiadomo, w Afryce. Jego dziedzictwo przejawiało się w zacięciu, w jakim jego poddani nadal sprzeciwiali się próbom włączenia ich kraju do południowej Afryki. Zaledwie rok po śmierci monarchy Brytyjczycy, nie pytając o zgodę mieszkańców, włączyli Basuto do kolonii południowej, no i potem znowu było, była próba buntu, potem znowu protektorat. Pod, pod koniec, pod sam koniec dziewiętnastego wieku Brytyjczycy nagle odkryli złoża surowców mineralnych i szykali się, szykowali się do zjednoczenia wszystkich regionów obszarów Afryki Południowej. Basuto sprzeciwiło się włączeniu do tej Unii bez żadnych konsultacji. Brytyjczycy byli tak pewni siebie, że nie inwestowali nawet w infrastrukturę państwa. Na szczęście wykształcone elity Soto miały rozeznanie w międzynarodowej polityki, polityce i dysponowali bronią palną. Dzięki właśnie staraniom Moszoszu i tych kontaktów z burami, które wtedy były dobre w, w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Tak, czy, tak jak w przypadku innych państw kontynentu, podczas drugiej wojny światowej przez wojska brytyjskie w Afryce Północnej przewinęło się około dwadzieścia tysięcy członków ludu Soto. Także całkiem spore zaangażowanie jak na taki mały kraj. Poświęcenie podsyciło ruchy nacjonalistyczne, tak, na zasadzie, że myśmy tyle walczyli, a potem, no typowo afrykańska sytuacja. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Rada Basuto przejęła kontrolę nad sprawami wewnętrznymi, dziesięć lat później powołano własny rząd. I tak to wygląda. No i niepodległe państwo w sześćdziesiątym szóstym roku. Nie ma tutaj mowy o tym, że trzeba było pytać R P A, czy się zgadza też, nie, też no ale, ale trudno. W każdym razie mm, Mamy, jak widzicie, uszczegółowienie tego, że te, te, to jest ciekawe, że na, na to, co znajdziecie w Wikipedii, to sugeruje, że z Brytyjczykami były fajne kontakty, a z Holendrami złe, natomiast tutaj od Astrid Magdimby i Ginny Cheney Ukata mamy dokładnie odwrotnie, że stosunki z Burami, z Holendrami były dosyć dobre, a także pamiętajcie o tym, jak czytacie o egzotycznej historii, że często jest to po prostu kwestia, jakie źródło weźmiesz. Także tak to mniej więcej wygląda. No dobrze, no i teraz aha, otworzono bezpośrednie loty z Poznania na Madagaskar. Może się kiedyś skuszę. <laughs> Chociaż Madagaskar jest chyba najmniej afrykańskim państwem afrykańskim, bo to jest państwo de facto bardziej azjatyckie, bardziej indonezyjskie, by można powiedzieć, kulturowo. Ale o tym już kiedyś nagrywałem. Następnym razem porozmawiamy sobie o państwie, które się nazywa Malawi. I pamiętajcie, że należy po angielsku wymawiać te wszystkie. Nie ma żadnej Rwandy, jest Ruanda. Nie ma żadnego Malawi, jest Malawi. Tak, że trzeba tak to czytać. No dobrze, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli się podobało, to możecie wesprzeć tutaj mój kanał. Tutaj też możecie wesprzeć mój kanał. Tutaj również możecie wesprzeć mój kanał i tutaj też w postaci kupowania książek. W tej chwili mamy sześć, nie, pięć książek w ofercie. Tylko pięć książek w ofercie, w tym dwie są pod dwiema postaciami, a trzy są pod jedną postacią. Nie będę wchodził w szczegóły, sami sobie zobaczycie. Tymczasem ja pozwolę sobie się przebrać i podjąć temat z zupełnie innej beczki. Także widzimy się niedługo. Trzymajcie się.